Dzień dobry, cześć Sylwia.
Cześć.
Jesteśmy tutaj po to, żebym mógł odebrać kawę, którą u ciebie zamówiłem. Focusy, nowa marka.
Potwierdzam.
A my jeszcze tylko dodamy, tak jesteśmy sąsiadami, to się okazało już jakiś czas temu, nie? E, że, że mieszkamy w sumie obok.
Tak, tak, już jesteśmy.
No i co zamówiłem, powiedz, bo e,
Słuchajcie, mam tu zamówienie dla Pawła. E, możemy je otworzyć razem, żebyście zobaczyli, co, co Paweł wybrał. Od razu przy okazji poznacie moją e, filozofię, co, co, e, czym się kieruję, wybierając w ogóle ziarno. No i zobaczmy, co tu Paweł ma. Słuchajcie, Paweł zamówił e, dwie Super Kolumbie. E, zamówił e, dwie katury obrabiane naturalnie. E, obie są zupełnie różne, także e, będzie miał co testować i porównywać. E, oraz zamówił Kenię, bo jak w każdym prawdziwym domu Kenia, Ka-, <laughs> Kenia musi być.
Kenia. W prawdziwym domu musi. I Etiopia. Etiopię mam, bo ostatnio zamówiłem, byłem w Czarnej Fali, u Konrada nagrywaliśmy odcinek, no to tam mamy Etiopię, Kenia, no już będzie dobrze wyposażona półka. E, to nie wszystko, co można o, o, od siebie jeszcze e, no, no dostać, no i kupić, zamówić, bo jeszcze jest ta wspomniana Etiopia, co o niej powiemy.
E, słuchajcie, mam Etiopkę bardzo fajną, bo e, szukałam Etiopii czystej, mytej, bardzo kwiatowej, herbacianej i udało mi się taką znaleźć. Także jeśli tęskniliście za e, fajnymi, mytymi, czystymi e, Etiopkami, to właśnie taką u mnie znajdziecie. E, jakby odchodzę trochę od fermentacji, w sensie troszkę już e, ja się przesyciłam, więc e, dla, dla każdego, kto szuka transparentnych, fajnych, czystych kawek, to zapraszam bez dodatków, bez infuzów, bez dodatków jakby owoców, e, także polecam.
To, ale to z tego, co mówisz, z tego, co mówisz, Focusy będą kawy te, które ty lubisz.
Czysta natura.
<laughs> Ale też pytam, które do ciebie przemawiają.
E, które do mnie przemawiają. Ja tak.
Tylko wiesz co, ja chcę zapytać właśnie o takie, e, taki konkretny, wiesz, obrazek z twojego Instagrama. Pisałaś latem, że wróciłaś z wakacji, zabierasz się za selekcję, za wybór ziarna. Tam chyba z dwadzieścia e, czarek <laughs> na zdjęciu. E, no właśnie chciałem zapytać, co wybierasz, czym się kierujesz, no bo jest czym wybierać, jeśli chodzi o importerów, prawda?
Tak, e, importerów jest ogrom, kaw również, e, tak naprawdę e, ciężki wybór, tylko e, jakby ja się sugeruję swoim smakiem, sugeruję się tym, co poznałam jakby w branży i, i moje doświadczenie, co mi podpowiada, co, e, co lubicie najbardziej, e, ale e, no nie jest łatwo, nie jest łatwo wybrać te najlepsze ziarenka, e, ale na przykład e, Brazylia, podstawowa Brazylia, którą każdy lubi, e, która musi być tak naprawdę dla każdego kawosza w kuchni, e, żeby ta czekolada, orzechy e, się jednak pojawiły, bo i do kawy czarnej, i do mleka fajnie pasuje. I udało mi się ją wybrać, ale e, tu konkretnie miałam do testów trzydzieści trzy Brazylie, trzydzieści trzy różne farmy, e, różne blendy, single i Udało mi się w ślepym cuppingu wybrać trzy. E, moim zdaniem najlepsze, najbardziej zbalansowane. E, I okazało się, że wszystkie trzy pochodziły z jednej farmy. E, farmy zarządzanej przez kobiety, więc w ogóle mega, mega fajnie. No i trafiła do mojej oferty, także w pełni czekoladowa, orzechowa kawka, bez kwasowości również zasiliła. No i tak się tym próbuję kierować.
Także jak ktoś potrzebuje właśnie coś pod espresso, to też jak najbardziej znajduje, nie?
Jakby
Wiesz co?
e, jeszcze mogę dodać o smaku, bo zwróćcie uwagę, że moje paczki są kolorowe bardzo, mają gradienty.
Mm, to...
Te gradienty są inspirowane kołem smaku sensorycznym kawy. E, I jaki kolor... E, szukam tak naprawdę kawy pod kolory paczek.
A ile jest tych kolorów? Sześć?
Sześć. Mam sześć gradientów. E, tutaj Kenia. Mamy takiego Skittlesa na paczce, tak naprawdę jest każdy kolor, każdy intensywny jest porzeczkowy, cytrusowy, troszkę zielo, zieleni jako taki kwaśniejszy. No wiadomo, że Kenia to wyższa kwasowość, ale mamy na przykład Kolumbię, która jest w ciepłych kolorach, ale pojawia się również kolor kakao, czekolady, pojawiają się suszone owoce, czyli mamy czerwienie, pojawia się mango, czyli żółty, więc jakby będę kawki dobierać pod moje opakowania, także jeśli, e, jeśli szukacie kawy po smaku, no to opakowanie myślę, że będzie już mocnym e, akcentem do wyboru. No i moja, <laughs> moja perełka, e, kocham kolaże, kocham sztur, tak zabawę tak naprawdę i kształtem, i formatem, także mam nadzieję, że też Was e, nakierują na smaki, na to, jak kawa będzie smakować. Ja przynajmniej będę się starała projektować to tak, żeby, e, żeby Wam e, się spodobało.
Dobra, wszystko to powstaje, można powiedzieć, w takim naczelnym punkcie teraz warszawskim, jeśli chodzi o produkcję w Runway Hub.
Tak.
Tam, tam wynajmujesz e, piec, jesteś co kilka dni, nie wiem, masz jakiś taki dzień?
Potwierdzam. Tak, jestem rezydentem e, <laughs> Runwaya, można tak to nazwać.
Tam chyba już długa kolejka, co? Ja widzę, że naprawdę gorąco jest. To, to jest ulica, okolica Okęcia.
Jest coraz większa, aczkolwiek dalej, e, dalej jest miejsce. <laughs> E, słuchajcie, jakby siedzę w branży gastronomicznej czternaście lat, w branży typowo kawowej od sześciu. Jakby to jest chyba kolejna, kolejny etap takiego mojego zawodowego życia, żeby jednak stworzyć swoje, e, stworzyć swoje fokusy i jakby całe moje doświadczenie przelać po prostu w ten projekt. No ale techniczna nigdy nie byłam aż tak, żeby się przejmować serwisami pieca, jakby dobór. Lubię palić kawę, chyba umiem to robić, więc jakby zostawiam dla siebie to, co najprzyjemniejsze. Serwisy zostawiam, zostawiam specjalistom, takim jak Stefan czy w Runwayu świetnie dbają o sprzęty, mają pełne laboratorium, z którego mogę korzystać, także to jest najlepsza opcja. Czyli zielone ziarno ja wybieram, przyjeżdżam z zielonym ziarnem, wynajmuję piec na godzinę, palę
To To, to wygodne, tak wiele razy o tym mówimy w podcaście.
Bardzo, bardzo.
Teraz jeszcze chciałbym jeden wątek, o którym wspomniałaś, tam mówiłaś o kobietach na plantacji, a ja chciałbym powiedzieć właśnie o tym, że zajęłaś piąte miejsce w Mistrzostwach Polski w wypalaniu kawy i to jest najwyższe miejsce, jakie kiedykolwiek w Polsce zajęła kobieta. My musimy zdecydować, w którą stronę idziemy, po słońce czy ze słońcem. Może, może po, spróbujmy, ono tak, ono tak troszkę pojawia się i znika, ale to jest okej. To co, to coś.
Mamy zimę, pie-, pierwszy dzień zimy. <laughs>
E, piąte miejsce, piąte miejsce, ale to też chodzi o, zmierzamy do tego, że tak wypalasz w tym runwayu, no to wiesz, co robisz, tak?
Tak. E, tak, ogólnie jak, e, paliłam kawę sześć lat temu i strasznie to lubiłam. Strasznie lubiłam decydować, jaki smak chcę podkręcać ziarna. Ten wybór ziarna jest mega emocjonujący. E, dlatego, e, zdecydowałam się do tego wrócić. Stwierdziłam, że powrót do tego, co mi najwięcej przyjemności sprawia, jest, e, odpowiednią drogą dla mnie. I wystartowałam w zawodach Mistrzostwach Polski Roasting w listopadzie, e, gdzie udało mi się zająć piąte miejsce. Czyli, e, no i warto wspomnieć, że pierwszy raz w finałowej szóstce, e, pojawiła się kobieta. Także mega, mega się cieszę i fajnie, że to, <laughs> że to ja. <laughs> E, bo jednak zawód roasterki nie jest jakby popularny i, i bardzo mało kobiet stoi za, e, piecem jednak w palarniach, więc, e, cieszę się, że mogę już, e, tym tytułem <laughs> sygnować swoją markę, e, sygnować Focusy i tak naprawdę no chyba umiem.
Chyba umiesz, chyba umiesz.
Tak na piąte miejsce, nie?
No.
<laughs>
E, pamiętam tam przy zamawianiu, przy zamówieniu jeszcze wymienialiśmy jakieś informacje, bo strona startowała. No dzisiaj to już strona działa e, w stu procentach.
Działa.
E, to co, możemy odesłać na focusy kropka p l?
Tak, zapraszam na focusy kropka p l, można kupić, można się ode-, odezwać do mnie, jest czat, na którym też dwadzieścia cztery H tak naprawdę <laughs> siedzę, e, więc możemy sobie porozmawiać, mogę wam przedstawić moje kawki, bo mm, na pewno będę uzupełniać, e, informacje o kawach, będę robiła sesje zdjęciowe też produktom moim, więc to wszystko jest w budowie, aczkolwiek, e, feedback, e, kaw jest super, więc mam nadzieję, że wam również posmakują i sprawdźcie, <laughs> będziemy rozmawiać <laughs> i pić.
Sprawdźcie, sprawdźcie. Ja mam, ja mam taki plus, że tak jak wspomniałem, mieszkasz w bloku obok, więc zawsze jak zabraknie tego świeżego ziarna, to jest duża szansa, że szybko znajdzie się w kuchni.
Tak. E, jestem wilanowskim dealerem kawy, chyba jedynym tutaj, bo tak naprawdę ta okolica jest chyba taka pusta, co?
I gdzieś sobie prze...
Jeśli chodzi o kawę.
Pusta, pusta. Jest coraz więcej takich sieci e, i te takie kawiarnie, które były bliskie kawie speciality, chyba już się zmieniają e, w takie miejsca dla Hmm, no nie wiem, gdzie jest więcej cukru, bym tak powiedział, ale to też zrozumiałe, nie? Bo, bo one pewnie mają skupiać innych klientów, e, ale my sobie żartowaliśmy jeszcze wcześniej, że od dwóch tygodni jest tramwaj do Wilanowa, także nawet jak jesteś z centrum, to możesz wsiąść
Tak, łatwy dojazd, e, lepiej niż, niż autem teraz, bo tak naprawdę drogi są dalej rozkopane, a, ale tramwaje jeżdżą, E, także e, polecam.
i wpaść. Lepiej, tak. Mhm. Jak będziecie, tak, albo jakiś spacer w Pałacu Wilanowskim, to można spróbować siebie złapać i zdarza się, że niekiedy pewnie osobiście.
Odbiory osobiste zawsze można, e, <laughs> jakbyście na Ogrody Światła zapraszamy. <laughs>
Sama atrakcja, albo długie spacery z psem.
Albo długie spacery z psem. Na pewno się spotkamy.
Dobra. Dobra, to wielkie dzięki, miło było zobaczyć.
<laughs> Dzięki.
Ja zabieram się za próbowanie tych Kolumbii, bo one mnie tam szczególnie zaciekawiły.
Dzięki. Wracamy do mieszkań. Tak, tak. One są na pewno bardzo smaczne.
Tak jest.
E, Polecam, są mega słodkie. Ogólnie e, bardzo podkreślam e, smaczki w kawie e, i, i słodycze, także i każda jest inna. Także nie będziecie mieć e, wyobrażenia, że to są te same kawy, tylko naprawdę każda jest inna, każda, każda się czymś wyróżnia. Nie tylko kolorem, <laughs> ale mam nadzieję, że posmakują.
Wielkie dzięki.
Dzięki.
Świet-, świetny moment na spacer.
Tak.
Sobota, dziewiąta rano, jeszcze do tego słońce i, i od wczoraj trochę śniegu.
<laughs> Pięknie.
Także dzięki wielkie, zaglądajcie.
Dzięki. Do zobaczonka. Pa!
Cześć.